W lutym przypada Dzień Bezpiecznego Internetu. Zobaczcie, jakie przygotowaliśmy dla Was wskazówki.
Szanuj prawo własności w sieci. Jeżeli korzystasz z gotowych materiałów, podaj źródło, czyli autora lub stronę, z której tekst został zaczerpnięty.
Uważaj na maile i inne wiadomości otrzymywane od nieznanych Ci osób. Nie otwieraj odruchowo łączy czy plików z nieznanych źródeł. Przypadkowo możesz pobrać wirusa.
Nie wszystkie informacje w sieci są prawdziwe. Internet jest kopalnią wiedzy, ale często też przestrzenią niesprawdzonych i potencjalnie szkodliwych doniesień i porad. Weryfikuj wiedzę poznaną online.
Wizerunek w sieci to bardzo ważna rzecz. Zastanów się, jakie informacje o sobie publikujesz.
Pamiętaj, że masz prawo do prywatności, ale szanuj też prywatność innych osób. Nie umieszczaj zdjęć innych i informacji o nich bez ich zgody.
Nie odpowiadaj na wulgarne i niepokojące wiadomości.
W internecie występują różne formy reklamy. Nie zawsze są to rzeczy wartościowe, więc nie dajcie się złapać na triki reklamowe.
Nigdy nie wysyłaj zdjęć nieznajomym, tak naprawdę nie wiesz, do kogo trafią.
Jeśli chcesz coś kupić w internecie, skonsultuj to z rodzicami.
Pamiętajcie, że korzystanie z internetu i komputerów uzależnia. Nie zaniedbuj przez to swojej nauki i kontaktów z innymi. Ustal sobie jakiś limit. Spędzaj czas wolny aktywnie.
Stosuj hasła trudne do odgadnięcia. Pamiętaj, że są one tajne i nie powinno się ich nikomu mówić.
Nawiązywanie kontaktów przez internet może być niebezpieczne, ponieważ trudno stwierdzić, czy osoba, z którą się rozmawia, jest tym, za kogo się podaje.
Pamiętaj, że w sieci jest mnóstwo osób głoszących radykalne, niekiedy szokujące poglądy i prezentujących szokujące zachowania w celu zdobycia jak największej popularności.
Szanuj innych użytkowników internetu.
Plagiat to nie tylko kopiowanie z książek lub publikacji, lecz także z prac znajdujących się w internecie.
Bądź ostrożny. Nigdy w internecie nie podawaj swojego imienia i nazwiska, adresu domowego czy numeru telefonu.
Jeżeli zauważysz u siebie nerwowe reakcje na brak dostępu do internetu, to może być FOMO, czyli strach przed ominięciem czegoś ważnego. W takiej sytuacji zastanów się, co tak właściwie przeraża Cię w chwilowym odcięciu od świata online. Przyczyna może okazać się naprawdę błaha.
Pamiętajcie, że gwiazdy YouTube'a, Instagrama, Facebooka czy TikToka nie zawsze pokazują swoje prawdziwe życie i autentyczne emocje.
Każdy wpis świadczy o nas. Publikuj rozważnie. Pamiętaj, że emocje są złym doradcą.
Rozmawiaj z rodzicami i nauczycielami o internecie. Informuj ich o wszystkich stronach i sytuacjach, które Cię zaniepokoją.
Zainstaluj na swoim komputerze oprogramowanie antywirusowe. W ustawieniach profilu na portalach społecznościowych zablokuj widoczność wszystkiego, co publikujesz i innych Twoich danych dla osób spoza listy znajomych.
Nie instaluj żadnych aplikacji proponowanych przez strony lub usługi, do których nie masz pełnego zaufania.
Pamiętaj, że materiały, które udostępniasz, zawsze tam pozostaną. Nigdy nie wiesz, kto to skopiuje i w jakim celu wykorzysta.
W sieci mnóstwo jest hejtu, mowy nienawiści. Jeżeli jesteś ofiarą lub świadkiem takiej przemocy, reaguj.
Poszukaj wsparcia i pomocy. Omówienie problemu pomoże ochłonąć i na spokojnie zaplanować kolejne działania.
Zachowaj dowody, zrób wydruki lub zrzuty ekranu.
Zgłoś incydent rodzicom, wychowawcy, innej bliskiej osobie, do której masz zaufanie. Możesz również powiadomić policję.
Prowadź rozmowę na swoich zasadach. Nie daj się wciągnąć w spiralę agresji. Zaskocz agresora przyjaznym nastawieniem.
Odetnij się od agresora. Zablokuj osobę, która cię prześladuje. Poproś administratora o usunięcie obraźliwych treści.
Jeżeli jesteś w niebezpieczeństwie, to zadzwoń pod numer 116 111. To telefon zaufania dla dzieci i młodzieży.